Imperium Bujdy to pierwsza część serii o Kłamczuszku w czarnej sutannie i mądrych dzieciach. Dzisiaj mam dla ciebie taki fragmencik. Posłuchaj. O tym, jak Kłamczuszek założył szkołę kłamczuszków.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Kłamczuszek sprytnie się urządził. Nie musiał pracować, nie musiał polować, niczego nie budował, niczego nie tworzył, a jednak żył jak pączek w maśle, coraz bardziej pulchny i różowy. A mamusia głaskała go po głowie i chwaliła jego przebiegłość.
Jesteś najmądrzejszy, najpiękniejszy i najsprytniejszy na świecie.
Mówiła mu do uszka, całując w główkę. No trudno się z tobą nie zgodzić, mamusiu.
Jestem z ciebie taka dumna.
Chwaliła go mamusia, jakby dostał piątkę w szkole. Urodziłaś wielkiego syna, mamusiu.
Wiem, kochanie.
Więc zrób mi kakałko.
Dobrze, kochanie.
I chlebka z miodem.
Z przyjemnością, kochanie.
Ale nie mów do mnie kochanie.
Dobrze, ojcze wielebny.
No. A gdy jadł z apetytem, ona patrzyła przez okno w kuchni.
Straszna kolejka ludzi się do ciebie zebrała.
Znowu stoją? Pytał Kłamczuszek z pełnymi ustami, oblizując wargi od miodu.
Stoją. Powiedz, ojcze wielebny, czy ty nie powinieneś mieć pomocników? Sam to się przecież zamęczysz.
Kłamczuszek zastanowił się. Rzeczywiście, jeśli chciał rządzić całym światem, powinien mieć do dyspozycji rzeszę pomocników. Ludzie już zaczynali go męczyć tym swoim ciągłym narzekaniem i mędzeniem. Każdy miał jakąś sprawę, każdemu coś trzeba było poradzić. No masz rację, powiedział Kłamczuszek i wymyślił szkołę.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
W świecie Kłamczuszka nic nie może być tak zwyczajnie i po prostu. Wszystko musi być jakoś odwrotnie i od tyłu. No więc gdy Kłamczuszek ogłosił, że poszukuje kandydatów do szkoły kłamczuszków, dodał od razu, że kandydaci muszą mieć powołanie od Ojca Niebieskiego. Nikt nie wiedział, jak się takie powołanie załatwia, bo nikt nie wiedział, jak się do Ojca Niebieskiego zwrócić o takie powołanie. Wiadomo jednak było, że nie może się stawić każdy. Najpierw trzeba było jakoś uzyskać to specjalne powołanie. Musimy tutaj docenić spryt Kłamczuszka. Oczywiście chodziło mu o to, by do szkoły zgłaszali się tylko ściemniacze. Uczciwi nie wiedzieli, jak się załatwia takie powołanie, a ściemniacz od razu wiedział, że trzeba ściemnić, że się je ma. Proste i genialne. Powołanie od Ojca Niebieskiego masz? Pytał Kłamczuszek zaraz na wstępie, a jak kandydat mówił, że ma, to Kłamczuszek wiedział od razu, że kandydat ma talent do ściemy.
A im gorliwiej kandydat zapewniał, że słyszy i czuje powołanie od Ojca Niebieskiego, tym bardziej Kłamczuszek takiej osobie wierzył. Co w świecie Kłamczuszka oznaczało, tym bardziej takiej osobie nie wierzył, co dla niego było oczywiście zaletą. Kłamczuszek wiedział, że jeśli kandydat łże o powołaniu, czyli buja, że słyszy Boga, tym lepiej będzie bujał o wszystkim innym. Cała rozmowa wstępna była pomyślana tak, by sprawdzić, jaki talent do łgania ma kandydat. Kłamczuszek osobiście przesłuchiwał wszystkich. Nie chciałby mu się wślizgnął ktoś uczciwy. Z takim mogły być kłopoty. Minus był już na przykład za to, że kandydat przedstawił się prawdziwym imieniem. Już to Kłamczuszka drażniło. Jeśli taki wchodził z uśmiechem i mówił na przykład: „Cześć, Stefan jestem”, to Kłamczuszek już od razu wiedział, że nic z tego nie będzie. Ale jeśli kandydat wchodził z miną uduchowioną i cierpiącą, jak po zjedzeniu czegoś niestrawnego, jeśli nie patrzył w oczy i zamiast prawdziwego imienia podawał zmyślone, aha, wtedy Kłamczuszek zmieniał się w słuch. Imię? Pytał. Bóg wybrał dla mnie imię brat Innocenty Szósty. Niech będzie pochwalone imię Ojca Niebieskiego. O, widzisz, i coś takiego się Kłamczuszkowi od razu podobało. Lubił nie wiedzieć, kim naprawdę jest kandydat, bo z prawdą zawsze wiązały się jakieś problemy. Od prawdy Kłamczuszek dostawał czkawki, a tak... Tak wszystko było zmyślone od początku i nie trzeba się było przejmować, kim taki człowiek rzeczywiście był. W seminarium, czyli szkole dla kłamczuszków, tworzono takiego człowieka od nowa. Opowiedz mi o swoim powołaniu, prosił Kłamczuszek łagodnym głosem, jeśli kandydat wstępnie się spodobał. Uważnie mu się przyglądał. Jeśli kandydat odwracał wzrok, patrzył w posadzkę lub w przestrzeń nigdzie, zawieszoną gdzieś przed sobą, to był dobry znak. Do szkoły przyjmował tylko tych, którzy łgali bez zarzutu. Najlepsi byli tacy, którzy słowa prawdy nie powiedzieli, a sprawiali wrażenie, że mówią szczerą prawdę. Innymi słowy, łgali jak najęci. No i oczywiście Kłamczuszek przyjmował samych chłopców. A ty gdzie? Zapytał dziewczynę z pięknym warkoczem, która stanęła przed nim podczas procesu rekrutacyjnego.
Ja? Ja chciałabym dołączyć do seminarium. Też mogę ściemniać. Może lepiej niż faceci.
Oświadczyła dziewczyna. Ty? <laughs> Kłamczuszek się zaśmiał, a wraz z nim zarechotali przyjęci już rekruci. Przecież ty jesteś dziewczyną!
A w czym to przeszkadza?
Zdziwiła się dziewczyna. W czym to przeszkadza? Kłamczuszek znowu się roześmiał.
<laughs> Służymy ojcu w niebie, a nie matce. No orientuj się. W jaki sposób ty chcesz stać się ojcem wielebnym? No ty mi wytłumacz. <laughs> Wszyscy mężczyźni gruchnęli śmiechem. <laughs> Śmiali się. Ojciec z biustem będzie. <laughs> Rechotali. Ojciec chodzący w spódnicy, no patrzcie ją.
Mogłaby być matka wielebna.
Krzyknęła dziewczyna, czerwieniąc się ze złości. <laughs> Dobra, dobra, kochanie, no bez kpiny, odezwał się Kłamczuszek, przekrzykując rumor. Dziewczyny są po prostu zbyt głupie, by spełniać tak ważne obowiązki, jakie stawia przed nami nasz ojciec w niebie, oświadczył jej. Dziewczyny wszystkiego się boją, ciągle tylko się stroją, <laughs> powiedział Innocenty Szósty, a Kłamczuszek mu przyklasnął. Tak jest, tak jest. Dziewczyna to taki wybrakowany mężczyzna, dorzucił Tomaszek Akwinanta, który też chciał zabłysnąć przed Kłamczuszkiem. Kłamczuszek jednak myślał intensywnie, patrząc na dziewczynę, bo przypomniał sobie nagle, że przecież i dla kobiet było zastosowanie. <laughs> Haha, czekajcie chłopaki, czekajcie, powiedział. Ktoś nam przecież musi robić kakałko. Kto ma to być, jeśli nie matka wielebna? No przecież nie ja, nie wy. Mężczyzna nie jest do gotowania. Słuchaj no, matko wielebna. <laughs> Będziesz nam prać i gotować, rozumiesz? Bo do tego powołał cię Bóg, mężczyzna, ojciec nasz w niebie. <laughs> Kapujesz czy nie? Mówił, a wszyscy śmiali się i potakiwali. <laughs> A, pewnie, że tak. <laughs> No właśnie, <laughs> idź już lepiej i bierz się do garów. A uważaj, żeby nie przesolić. Jeśli umiesz bujać, to możesz kłamać tam sobie trochę jakoś we własnym zakresie, żeby się utrzymać, no. Tylko uważaj, matko wielebna, <laughs> żebyś nie wchodziła nam w paradę. Twoje bujdy muszą być zgodne z naszymi, rozumiesz? Dziewczyna kapowała. Co miała nie kapować? Była inteligentniejsza niż oni wszyscy razem wzięci. Tak to od samego początku Kłamczuszek ustawił rolę kobiet, które chciały z nim współpracować i tego się trzyma po dziś dzień. Kobiety nie mają czego szukać w szkole dla kłamczuszków, ale mogą im prać i gotować, a na boczku wstawiać jakieś swoje niegroźne bujdy.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Tymczasem Kłamczuszek wrócił do rekrutacji.
Kolejnym pytaniem, które zadawał kandydatom, było pytanie o ich powołanie. Słuchał uważnie odpowiedzi, bo jak ktoś przeszarżował z łgarstwami, to się nie nadawał. Wyszedłem, jamżem był na pustynię, łgał kandydat o imieniu Hieronim Kleofas w stylu, który podchwycił z kazań Kłamczuszka. I żem jam upadł na kolana, i żem jam się tak zaczął modlić żarliwie do Pana naszego, Ojca Niebieskiego, i takżem się jam się modlił, zaprawdę powiadam wam, jamżem, że nagle Ojciec do mnie przemówił. Do, do ciebie przemówił? Kłamczuszek patrzył na niego surowo. No tak. Do takiego łachmyty ojciec przemówił? Hieronim Kleofas mrugał oczami zdziwiony, że bujda została zakwestionowana. Wiedział, że od jego dalszych słów zależała jego przyszłość. Jeśli szybko się nie zorientował, że bujda była trochę zbyt gorliwa, trochę zbyt bezczelna, mógł się jeszcze uratować. Kłamczuszek uderzał nerwowo palcem wskazującym w pulpit, za którym siedział. No więc? No więc mówię, jak na spowiedzi, że tak, że przemówił do mnie. <laughs> Może jeszcze powiesz, żeś go widział, taki łachmyta jak ty. No jak podydydy, widziałem, że miałem. Zaprawdę powiadam, tak jak teraz ciebie widzę, ojcze wielebny. I jak on niby wyglądał, co? Gamoniu? A, objawił mi się, żem był jako orzeł o płonących ślepiach. O nie! Tego dla Kłamczuszka było za wiele. Taki kandydat nie miał miejsca w jego szkole. Nie rozumiał swojego miejsca w szeregu. Nie wiedział, że Ojciec Niebieski może się objawiać tylko głównemu kłamczuszkowi, a nie każdemu pierwszemu lepszemu łachmycie. Miał szczęście kandydat Hieronim Kleofas, jeśli za coś takiego wyleciał tylko na kopach ze świątyni, bo mogło się skończyć dużo gorzej. Heretyk! Mógł wtedy wrzasnąć Kłamczuszek, a to oznaczało kłopoty. To ty nie wiesz, łazęgo, że Ojciec Niebieski objawia się tylko jako gołębica. Komu ty chcesz te łgarstwa wcisnąć głąbie? Samemu głównemu kłamczuszkowi? Ojcu wielebnemu? Demona żeś widział, a nie ojca. Brać go, mówię, brać go i na stos z nim! Co się będziemy obsyndalać? Spalić go, a najpierw obić kijami, żeby się przyznał do swojej herezji. I rzeczywiście za seminarium stał już przygotowany stos. Śmiejesz się? Myślisz, że żarty tu sobie opowiadam?
No nie, niestety nie. Kłamczuszek miał już wtedy taką władzę nad ludźmi, że mógł takiego kandydata spalić na stosie, co zresztą często robił. Jeśli taki kandydat wykazał się refleksem, mógł uratować życie. To, to znaczy, ojcze wielebny, no nie, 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 nie przemówił do mnie tak o, osobiście, bo tylko ty, ojcze wielebny, możesz z nim rozmawiać tak bezpośrednio. Gdzie by on się z tym takim knypem <laughs> jak ja, gdzie on by się tam zajmował? Kim ja jestem przy tobie? No przecież nikim. Ja żem go tylko poczuł, jakoś tak w sercu, tak, no tak <laughs> w duszy, ale tak tylko tak odlegle, tak ledwo. Dobra, jeżeli tak, to przyjęty. Kłamczuszek wysuwał rękę z pierścieniem do ucałowania i było po sprawie.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Kłamczuszek zrobił sobie już wtedy pierścień do całowania. A wiesz czemu? No bo jak to u niego, nic nie mogło być prosto i zwyczajnie. Kłamczuszek chciał, żeby go ludzie po rękach całowali, ale się bał, że mu to do pokornej postawy nie pasuje. Że pomyślą, że jest próżny i wyniosły, więc sprawił sobie pierścień, założył na palec i kazał się całować niby po pierścieniu. A że pierścień miał na palcu, no to w sumie na jedno wychodziło. Chciał też, żeby ludzie przed nim klęczeli, tak jak się klęczy przed władcą, ale bał się, że ludzie mu pychę przypiszą, a tego by w swojej miłości własnej nie zniósł, gdyż uważał się za skromnego i pokornego. Więc im wmówił, że za nim, za jego plecami w tym sensie, zawsze stoi Ojciec Niebieski. Więc klękając przed nim, nie klękają przed nim, tylko przed samym Ojcem, choć Ojca akurat nie widać. Taki był ten kłamczuszek. Trzeba mu przyznać, że przebiegły. Wkrótce stał przed klasą pełną chłopców wpatrzonych w niego jak w obrazek, a każdy miał talent do wciskania bójt i czekał tylko na okazję, by rozwinąć skrzydła. Sutanny mieli wyprane i wyprasowane, o co zadbała matka wielebna. Najważniejsze, żebyście sami w te swoje bójdy wierzyli. Zrozumiano? <laughs> Tak jest, tak jest, tak jest! Klasa odezwała się jak jeden mąż, a siła i uniesienie tych głosów zapewniło Kłamczuszka, że wybrał właściwych kandydatów. Zasada jest jedna i podstawowa. Między sobą mamy sztamę, rozumiecie? Wszystko, co wam tu powiem, jest naszą tajemnicą, kapujecie? No jasne, co odchodzi w Vegas, zostaje w Vegas, wrzasnął Hieronim Kleofas, który jednak został przyjęty. A jak mi się który wyłamie? Jak mi który zdradzi?
Jak powie choćby jedno słowo prawdy o tym, o czym my tu rozmawiamy, albo o bujdach, które wciskamy, to ja mu taką jesień średniowiecza zgotuję, że go rodzona matka nie pozna. Jasne? Jasne, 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 jasne. I będziecie mi tu zaraz przysięgać, jeden po drugim, że nie zdradzicie, że dochowacie wierności i lojalności, choćby z was darli pasy, choćby wam mrówki w oczy wpuszczano, choćby was przypalano gorącym metalem i wyrywano wam z nóg włosek po włosku, to nie powiecie nigdy ani słowa prawdy. Jasne? Jasne! Chłopcy aż się palili, żeby przysięgać i przysięgali jeden po drugim, a Kłamczuszek kazał im te przysięgi składać wielokrotnie, po każdym etapie wtajemniczania ich w trudny fach wiecznego kłamczuszka. Dla wielu chłopców nie ma bowiem nic wspanialszego niż zostać przyjętym do drużyny, do której trudno się dostać. A im trudniej, tym lepiej. Kłamczuszek o tym wiedział, więc zanim mianował ich na pełnoprawnych kłamczuszków, kazał im wypełniać wiele niepotrzebnych zadań, jak choćby klęczeć na posadzce przez cały dzień, czy leżeć krzyżem na kamieniach przez całą noc. Jeśli tylko który wymiękł, zostawał usunięty. Do mety docierali tylko najbardziej zawzięci i wytrzymali. Po takich Kłamczuszek wiedział, że nigdy nie zawahają się przed żadną ściemą. Kiedy rekrutacja została zakończona, wszyscy kandydaci zostali zebrani we wspólnej sali, a matka wielebna wniosła kakałko dla każdego. Kłamczuszek wzniósł swój kubek nad głowę i zakrzyknął. Musimy oszukać wszystkich! Wszystkich bez wyjątku, kapujecie? Kapujemy! Nasza władza nie będzie pełna, dopóki będą na świecie ludzie, którzy nam nie wierzą. Kapujecie? Kapujemy! Czy przysięgacie bujać wszystkim o wszystkim i wymyślać bujdy na poczekaniu, jeśli trzeba? Przysięgamy! Czy przysięgacie ich straszyć, wmawiać im, że czeka ich kara boska, jeśli nie będą wam posłuszni? Przysięgamy! Czy przysięgacie składać im puste obietnice? Przysięgamy! Pamiętajcie, obiecujcie im, że im się spełni dopiero po śmierci. Pamiętamy! Zaprawdę powiadam wam, że najłatwiej się kłamie, gdy ludzie płaczą. Najlepiej obiecuję, gdy ludzie tracą. Najłatwiej ich nastraszyć, gdy już się boją. Nieszczęście bowiem to nasza specjalność. Ho, ła! Słuchaj, ale ten nasz ojciec wielebny jest mądry, co?
Mówili między sobą jego uczniowie. Pamiętajcie, wszystkie przykazania i zasady dotyczą tylko ludzi, a nie Ojca naszego. My możemy kłamać, gdyż działamy w imię wyższego dobra, rozumiecie? W imię Bożej woli i Bożego Królestwa. Kłamcie więc, gdyż taka jest wola waszego Ojca. I Kłamczuszek przedstawił im plan lekcji, jaki będzie obowiązywać w seminarium. Pierwsze. Jak udawać ubogiego, będąc bogatym. Drugie. Jak udawać skromnego, będąc pysznym. Trzecie. Jak udawać głodnego zaraz po obiedzie. Czwarte. Jak wmawiać ludziom, że wszystko dostali do Ojca Niebieskiego i nic sobie nie zawdzięczają. Piąte. Jak wmawiać ludziom szczęśliwym, że są nieszczęśliwi. Szóste. Jak wykorzystywać ludzkie nieszczęścia i choroby. Siódme. Jak udawać, że niczego się nie chce i dostawać wszystko od ludzi. Ósme. Jak śpiewać wesołe piosenki smutnym głosem. Dziewiąte. Jak udawać, że się ludziom pomaga i nic nie robić. Dziesiąte. Jak udawać, że się wszystko wie, nic nie wiedząc. Oraz plan zajęć praktycznych. Pierwsze. Powożenie lektyką noszoną przez ludzi. Drugie. Wysłuchiwanie ludzkich skarg podczas drzemki. Trzecie. Kwaszenie radosnej atmosfery. Czwarte. Straszenie wiecznymi mękami. Piąte. Liczenie złotych monet jedną ręką, podczas gdy w drugiej trzyma się kanapkę. Wkrótce rzesze kłamczuszków ruszyły w świat, a każda miejscowość otrzymała swojego kłamczuszka. Kłamczuszkowie szybko odkryli, że wszędzie byli ludzie gotowi na przyjęcie i ugoszczenie oszustów, a bujdy, których nauczyli się w szkole, działały doskonale. W ślad za nimi podążyły matki wielebne, które zaczęły się przedstawiać jako małżonki Boga, zawsze żyjącego, jako baranek zabity.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Napisałem tę książkę, abyście mogli czytać ją sobie razem z dziećmi na głos. Mam nadzieję, że spędzicie przy Kłamczuszku fajne chwile całą rodziną i znajdziecie ciekawe fragmenty do dalszej rozmowy. Bo rozmawianie z dziećmi to podstawa. Rafał Betlejewski, dziękuję.